Siemanko widzowie, z tej strony Pio Spacja Truś i dzisiaj nagrywamy odcinek z Adamem oraz z Olafem. Chyba widzicie po nikach, kto jest kim.
Siema.
Adam tam biegnie w tej czapeczce i Olaf tutaj koło mnie. I ogólnie będziemy dzisiaj w parku wodnym i będzie śmiesznie, ponieważ zbiera się tu mangosy. O, wczoraj z Olafem ogólnie. Olaf. Nie, Adam. Ogólnie tutaj się zbieraliśmy ostatnio mangosy i do tego, wiecie, co tu jest najśmieszniejsze? Widzowie, to jest bardzo śmieszne.
Nie mogę jeszcze niczego dołożyć.
Widzowie, to jest mega śmieszne, dlatego że tu się robi bladym, jak... Ej, Olaf, jak sobie zdjąłeś tą bluzę jakby?
No bo ja nie mam bluzy.
Ogólnie tutaj za każdym zjazdem się robimy bladsi i Olaf tu będzie się robił bardzo blady. Najpewniej, bo Olaf się robi tutaj blady. Chodźcie, chłopacy, to jest mangos tu.
Już mam dwa.
Ja też.
Ja też.
No i chłopacy, będziemy się robić bladzi po każdym zjeździe bez pontonu. Nie wiem czemu, ale tak jest. Olaf już się zrobił blady. Mimo że jeszcze ani razu nie zjechaliśmy. Adam, chodź za nami.
Tak to
Adam, ty się nie zatrzymuj na takich rzeczach. Jak kaczka. Ej, Olaf, gdzie ty jesteś?
No spadłem na dół, ale już jestem.
Dobra, to dobrze.
Tutaj, chodź na ten, na jungle.
Dobra, chłopacy, idziemy na Jungle Rush i zjeżdżamy bez pontonów. Ja zjeżdżam bez pontonów, żeby być bladym. I Olaf też będzie blady. Ta zjeżdżalnia jest mega śmieszna.
Ej, jak jestem blady.
Ja też się zrobiłem jakiś blady. Ej, ale co sobie ja? Ja się robię blady. A ty Olaf?
Ja też nie zrobię blady.
Patrzcie na Olafa. Olaf, poczekaj. Poczekaj chwilę. Patrzcie na Olafa.
Ty jak mangos.
Patrzcie na Olafa, on jest blady jak marchewka.
Lecę!
Ej, zobaczymy, czy Adam też będzie taki blady. Bo ja ogólnie też jestem blady. Trochę się zbladłem trochę.
Mojego mango.
Dobra, idziemy na następną zjeżdżalnię. Olaf, chodź. Olaf.
Shadow Boy.
Olaf. Chodź.
No.
Idziemy na Shadow coś tam.
Shadow Boy.
Olaf, idziesz?
Wiedzieliście, że można wchodzić przez zjeżdżalnię?
Wiem.
Tak.
Widzowie, zjeżdżamy bez pontona znowu z Olafem. Zobaczymy, jaki Olaf będzie blady bez pontona znowu.
Spadam, spadam.
Olaf pewnie będzie znowu mega blady. O, jestem! A jak tu ciemno w ogóle, Olaf! Ty bladniejesz, ja też. Ej, ja zbladłem totalnie, nie?
Ja nie wiem, gdzie jestem.
Ogólnie mam mangosa. Dobra. O. Ej, Olaf, ty zbladłeś?
Nie wiem, co jest takiego.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Utknąłem w tej zjeżdżalni.
Jak to? Ej, tu się da wchodzić po zjeżdżalni, nie?
Gąsa.
Ej, tu się da wchodzić po zjeżdżalni. Ej, Olaf, jaki ty jesteś blady teraz?
Nie wiem.
Pokaż mi. Gdzie ty w ogóle jesteś? XD.
No zjeżdżalni.
Olaf nie może zejść po zjeżdżalni. Komedia, nie? O, Adam do mnie przyszedł. Siema, Adam.
Jak się odwróciłem, to dosłownie byłem ponad jak jakieś zardzewiałe coś.
Stu. Ja wchodzę do jacuzzi z Adamem.
Mango!
Mangos! Ale jaja. Mangos.
6 mango.
Ja mam... Ej, skąd ty masz 6 mango?
Bo znajdowałem.
A gdzie ty masz mango? Gdzie ty znalazłeś mango? Tyle. Co? O, tu jest mango. Mango jest na leju.
Gdzie? Gdzie?
A gdzie jest więcej mango, chłopacy?
To wybiegł.
Gdzie jest więcej mango? Co?
Nie wiem. Zjeżdżalnia.
Ej, w ogóle ja wchodzę do góry po zjeżdżalni, nie?
Asfalt road. Dobra.
Ej, co wy robicie, chłopacy, teraz?
Ja idę tutaj.
Ej, chłopacy, skąd wziąć więcej mangosów?
Nasz mangos.
Ej, Adam, cześć.
Ej, jadę na ponton.
Ja zjeżdżam tu.
Widziałem was, ale nie idę.
Zjeżdżam! Zabawa jest. Chodzę po leju. Jestem w dół. Ej, ile to jest mangosów, nie? Jak fajnie, to jest dużo mangosów.
Mangos i mangos. Ej, ile chłopacy macie mangosów?
4.
Ja 8.
Ja 6.
Ja 8 mam. Bo ja tu...
Mam 5.
Chłopacy, jadę Mango Madness. Zobaczcie, co tu się dzieje? Będę miał...
Where is the mango? A tam jest mango.
Nie mam mangosa, bo był już mangos na dole. Mangos. Chłopacy, ja teraz idę na pole, a wy? Teraz w sensie tam.
Ja też idę na pole. To jest mango z Madagaskar.
Ja właśnie wychodzę. W ogóle cała ekipa, nie? Idziemy. I ja już mam, widzowie, 9 mango i idę na zjeżdżalnię tą. Może tam będzie mango.
Ja idę na kolejne.
Widzowie, idę na niebieską zjeżdżalnię, która jest straszna. Tutaj się stanie straszna rzecz. Ła! Zatrzymałem się. U. M. M. Nie da się zjechać? <laughs> Ja sobie idę normalnie po tej zjeżdżalni jak jakiś wychillowany człowiek. Ej, gdzie macie więcej mango? Bo ja mam już 10. A Adam, wiesz, gdzie jest więcej mango?
To chyba mogę wiedzieć. Chodź za mną.
A ile ty masz?
Trzeba wejść na tu zjeżdżalnię.
A ile ty masz mango?
Chyba tutaj. Ja mam 10 za mną.
Ja mam 10, a gdzie jeszcze mogą być mango?
Chyba na tych zjeżdżalniach czasami tak dają, że są na zjeżdżalniach.
No wiem, ja na zjeżdżalni już jednego znalazłem. Poczekacie, chłopacy?
Jest widzę mango, na niebieskiej.
No wiem, tam jest, ja już ją zebrałem, go zebrałem. Ale ja idę na czerwoną zobaczyć.
Powiesz mi, czy tam jest mango?
Może będzie. A gdzie można jeszcze znaleźć mango oprócz tej czerwonej? Dobra, jadę, widzowie, tą czerwoną. Mam mango! Jedno! Dobra, widzowie, tutaj nie da się zebrać wszystkich mangosów, więc ja już dziękuję. Ogólnie ja bardzo dziękuję za film i pa, chłopacy. W sensie nawet nie pa z wami, bo jeszcze się z wami nie żegnam, ale pa, widzowie.